No i kolejne miejsce na spontanie, całkowicie na spontanie. Dowiedziałem się o tym miejscu 15 minut temu i już siedzę w autokarze. Tak sobie tutaj chodzę i ludzie się tak na mnie patrzą, że sobie pewnie myślą, co on tu robi? <laughs> Jestem w takim miejscu, gdzie jest tylko jeden hotel na bookingu. <laughs> Czujecie to? No. <laughs> Patrzcie to. Jadę sobie, jadę i coś mi się rzuciło nagle w oczy. Cyk. Ale jak podszedłem bliżej, to zauważyłem, że to nie to. Wiecie, o czym mówię. Ale z daleka było podobne. No, nie zdawałem sobie sprawy, że będzie aż tak. A wiecie, jak to jest? Tajska dżungla to nie wypad na grzyby do lasu w Polsce. Tu są skorpiony, tu są węże, tu są pająki. No i nie jest lekko. Co chwilę mi GPS traci zasięg. Tak właśnie widziałem węża. Serio. Jak ja tu mam przejść? O. Kurde, szkoda, że nie mam maczety. <laughs> Byłoby łatwiej. Dobra, szybka fotka przy wodospadzie. <laughs> I się zawijam. Siema, trochę złe wiadomości od rana. Wstałem o 7:30, elegancko śniadanko i poszedłem sobie na dworzec sprawdzić, o której mam odjazd autobusu, gdzieś tam, wiecie, w górę, żeby dalej lecieć. I tak, powiedzieli mi, że co by się nie działo, ten park i tak jest zamknięty, i tak. Także to odpuszczam. No to chciałem jechać do następnego miasta, które miałem na swojej trasie. Jest 6 godzin dokładnie stąd. To jest pierwsza stolica Tajlandii, Sukhothai, jakoś tak się nazywa. No i powiedzieli mi, że stąd autobusy jeżdżą tylko do Bangkoku. Ja mówię, jak to do Bangkoku? Wielki dworzec i wszystkie jadą tylko do Bangkoku? No i powiedzieli, że tak. No i teraz nie wiem. Chyba złapię po prostu pociąg. Pociąg dojeżdża do innego parku narodowego, tylko że on też pewnie będzie zamknięty i nie wiem, czy tam w ogóle znajdę hotel. I naprawdę nie wiem, co teraz zrobić. Muszę na spokojnie usiąść i znaleźć jakieś połączenie, ale to jest, kurde... Nie lubię, jak mi się sprawy komplikują, bo ja miałem teraz praktycznie wejść, tylko wziąć plecak i iść już na autokar. No i niestety.
No i sprawa wygląda tak. Do tamtego parku nie mogę jechać, bo jest zamknięty. Ale pani z hostelu podpowiedziała mi inny, który jest otwarty. Też są ładne wodospady, wszystko jest trochę dalej. Także no i tak nie robi mi to różnicy. Teraz tylko znaleźć tam autobus. Albo jakiegoś małego busa, obojętne. Zobaczymy. Sprawdzałem na bookingu. Jest tam tylko jeden hotel. Jest to tam, jest w dżungli. Znaczy w dżungli, tak mi się wydaje, że to jest w dżungli. Także będzie wesoło. Kolejna przygoda. Szczęście sprzyja. To mi się podoba. Ledwo przyszedłem na dworzec. Od razu autokar. I odjeżdża za 5 minut. Bardzo dobrze. Autobus elegancki. Dobrze się będzie jechało. Klima jest, wszystko jest. No i kolejne miejsce na spontanie, całkowicie na spontanie. Dowiedziałem się o tym miejscu 15 minut temu i już siedzę w autokarze. Jadę. <laughs> Takie są właśnie podróże. To jest najlepsze. Pamiętajcie, nie planujcie za dużo, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie. Szczególnie w takim okresie, jak jest teraz. Spontan przeważnie jest najlepszy. Mam nadzieję. <laughs> Właśnie wsiadł do autokaru jakiś pan ubrany jak żołnierz. <laughs> No i pytał się, gdzie jadę i tak dalej. Ale powiedziałem mu, mówi, no to spoko, masz jeszcze godzinę. <laughs> Wszystko na luzie. Myślę, że nie ma już teraz takich problemów, żeby podróżować po Tajlandii. Całe szczęście. Patrzcie, jaka jest mgła, że gór nie widać. Najgorsze, że trochę się pogoda popsuła. No i dotarłem do miejscowości Thongphamphu. Jakoś tak. <laughs> Jeju. Gdzie ja jestem? <laughs> No i pogoda też jest taka, wiecie, optymalna. Pada i świeci słońce. <laughs> Bez sensu. Dobra, idę szukać jakiegoś hotelu. No i tak wygląda ta miejscowość. Powiedzieli mi w autobusie, żebym poszedł po prostu na market i że to jest centrum tej miejscowości. No to idę. Nie no, ja chyba jestem w złym miejscu niż planowałem. <laughs> Znowu. No nie, muszę się stąd wydostać, pojechać gdzieś dalej. Znaczy dojdę jeszcze do tego marketu. Zobaczę, co tu się święci, usiądę gdzieś na spokojnie. No i zobaczymy. Dobra, jestem w centrum tej miejscowości. <laughs> Patrzcie to. Tak wygląda centrum.
Powoli, powoli. Dobra, muszę gdzieś znaleźć busa i się zawijam stąd trochę dalej, no bo bez przesady, co ja tu będę robił? Tak sobie tutaj chodzę i ludzie się tak na mnie patrzą i sobie pewnie myślą, co on tu robi? <laughs> Sam się zastanawiam. Nie, znalazłem miejsce gdzieś dalej, po prostu przyjechałem do nie tego miejsca, co planowałem, czekam na takiego małego, nie wiem, to nie jest busik, bo nie wiem jak to nazwać, no i będę tym jechał. Jestem w takim miejscu, gdzie jest tylko jeden hotel na bookingu. <laughs> Czujecie to? Dobra, idę się właśnie zapytać, po ile noc. Zostanę tu na jedną noc. Jak już tu przyjechałem, to zobaczę, co tu jest. Spróbuję wynająć skuter. No i wieczorem będę myślał, co dalej. Przygoda to przygoda. O. Dobra, to jest mój pokój. No, pokój jak pokój. Nie spodziewałem się nie wiadomo czego. Łazienka też normalna.
Siemaneczko, witam Was wszystkich i wielkie dzięki, Piotrek, że mogę być w Twoim odcinku. Szkoda, że tak tylko wirtualnie, że nie udało nam się spotkać, a było blisko, bo oboje byliśmy w tym samym czasie w Wietnamie, ale niestety w innych miastach. No i jeszcze kiedyś się uda. Słuchajcie, korzystając z tego, że Piotrek zaprosił mnie do swojego odcinka, to pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Paula, ale w internecie możecie mnie znaleźć jako Pantinka i mieszkam od roku na Bali, a od wielu, wielu lat mieszkam w Azji. Pracowałam przez kilkanaście lat jako modelka i ten temat poruszam między innymi na moim kanale, ale nie tylko. Ja też mam odcinki podróżnicze, natomiast mój kanał nie jest tak stricte podróżniczy jak kanał Piotrka, więc znajdziecie u mnie podróże, trochę z takiego normalnego życia na Bali, trochę opowiadam o modelingu, czasami nawet gotuję. Niedługo otwieram biznes na Bali, to znaczy biznes będzie w Polsce, ale będzie z Bali. Ruszam ze sklepem z produktami indonezyjskimi. Także jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak są produkowane, ręcznie robione rzeczy, takie jak kosze, meble, biżuteria, to również zapraszam, bo takie tematy pojawiają się u mnie. Kilka dni temu nawet byłam w takich, można by powiedzieć, że slumsach balijskich i udało mi się znaleźć niesamowite ukryte miejsca. Mam nadzieję, że mój content przypadnie Wam do gustu. Życzę Wam miłego dnia i pozdrawiam serdecznie z Bali. A jeszcze mogę Wam przedstawić na koniec mojego psa, który właśnie coś w mi wyjada. To jest Zosia, mój piesek, przybłęda. No przybłęda, brzydko tak o tobie mówię. To jest piesek, którego przygarnęłam na Bali, którego znalazłam na ulicy, który był łysy kompletnie. No i teraz sobie mieszkamy razem na Bali. Mam niestety skłonności do tego, żeby się czasami rozgadywać, także chyba będę kończyć tę wizytówkę, bo i tak już się rozgadałam za bardzo. Także żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia na moim kanale. Bye bye!
Dobra, zostawiłem rzeczy. Przyszedłem do centrum. <laughs> Dobre, dobre. Ja idę na jakiś obiad, bo jestem naprawdę bardzo głodny. Teraz zobaczymy, co to znajdę. O, ale stary Mercedes. Klasyk. Dobra, zdecydowałem się na kurczaka z rożna. Dość dobrze wygląda. Rybka nie za ciekawie, ale kurczak wygląda dobrze. Moja miejscówka na obiad dzisiaj. Opuszczony stragan. I taki kurczaczek i do tego ryż. Z taką furą miałem jechać dalej, ale może jutro. Znaczy jutro na pewno. Ale dzisiaj nie. Pogoda się robi, a to bardzo dobry znak. Wiecie co? Chyba w sumie nawet fajnie, że tutaj trafiłem. Mimo tego, że nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Nie wiem, moja mapa Google w ogóle nie czyta tego miejsca jakoś. Nie wiem. Albo coś z internetem, albo jestem na konkretnym zadupiu. Ale to mniejsza z tym. Znalazłem wodospad, który jest 17 km stąd. No i idę do dżungli, o ile się to uda. Będę próbował. Także kolejna przygoda. W sumie nawet chyba dobrze, że tak trochę poza utartym szlakiem, bo turyści tu raczej nie przyjeżdżają. Tak mi się wydaje, bo po co w sumie? Dobra, czekam na skuterek, mają mi zaraz przywieźć. Nie też jestem na takiej wsi, że masakra. Dookoła są tylko góry, no bo to pomiędzy dwoma parkami narodowymi. W sumie parki są bardzo, no nie wiem, chyba to też jest w sumie w parku narodowym już. A ceny mają kosmos. Za wynajęcie skuterka 300 batów. Masakra. No i... Czyli to no 300 batów, no prawie 40 zł za jeden dzień. Za hotel zapłaciłem 450, czy jakieś 55 zł. Dobra, nie ma co narzekać. Mam nadzieję, że przynajmniej dobrze tu spędzę czas i dużo zobaczę. Pierwszy cel, jaki jadę, wodospad. Nawet są trzy obok siebie. Zobaczę, do którego uda mi się dojść. A później jadę na takie duże jezioro. Chyba to jest jezioro, tak mi się wydaje.
I tam od razu poszukałem noclegu na jutro, bo bardzo ładnie tam wyglądało. No i co? Aha, właśnie, najważniejsze. W tym odcinku chciałbym bardzo Wam polecić i chciałbym, żebyście mnie wsparli moją podróż zakupem koszulki, które będę sprzedawał. Dość długo z tym zwlekałem, ponieważ koszulki były już wyprodukowane, ale nie miały jak dolecieć do Polski. Podobno mają być w przyszłym tygodniu lub jeszcze w kolejnym. Także już zbieram zamówienia na te koszulki. Jeśli jest ktoś chętny, no to proszę napisać do mnie maila, na dole go podam lub jest w opisie filmu. Tam wyślę wszystkie dane i tak dalej. Ilość ich, nie pamiętam ile ich jest, ale myślę, że nie wiem, chyba 100 białych, 100 czarnych. Nie, muszę się dokładnie zapytać. Nie pamiętam dokładnie w sumie. Dawno temu je brałem i nawet nie wiem, ile mi ich zrobili. Także no, wszystko w opisie i to są te takie, wiecie, zresztą dobra, wstawię tutaj na końcu wzory. Dziękuję bardzo. Dobra, przywieźli mi motorek, ruszam. Ale znalazłem miejscówę. Chyba nikt nie mieszka już. W ogóle pierwszy raz jadę przez taki las, że są takie same palmy, takie ogromne. Piękne miejsce. Ale byliście kiedyś w miejscu, w którym psy do wami szczekają? Ja w takim jestem właśnie teraz. Nic tu nie ma. <laughs> Znaczy oprócz przyrody. Przyroda jest tu przepiękna, naprawdę. Dlatego pokorzystam trochę. No i dotarłem w pierwsze miejsce. Góry dookoła, jezioro. No, ja. No ładnie, bo ładnie, ale nic tu nie ma. Ci ludzie właśnie to są chyba auta po prostu rybaków. To mi się wydaje. Patrzcie, tu tylko z tyłu widać jeden domek na wodzie. Dobra, zresztą wam pokażę z przodu. Patrzcie, tu są dwa domy też, gdzie ludzie normalnie mieszkają. No okolica piękna, trzeba przyznać, no ale... Słyszycie coś? Nic. O, patrzcie, jak dziewczynka tam dopływa do siebie do domu. Kurczę, niestety nie złapię tak dobrze. Dwójka małych dzieci.
Chciałem sobie to jutro wziąć jakiś hotel taki na wodzie, ale rezygnuję. Jadę już dalej po prostu. Dobra, nic tu nie ma. Jadę szukać wodospadu. <laughs> Patrzcie to. Jadę sobie, jadę i coś mi się rzuciło nagle w oczy. Cyk. Ale jak podszedłem bliżej, to zauważyłem, że to nie to. Wiecie, o czym mówię. Ale z daleka było podobne. Tym bardziej, że w takim miejscu, jakim jestem. No dobra, może takie pole duże to nie aż. Ale i tak wolałem sprawdzić. Wiecie jak jest. Ciekawski jestem. A w ogóle skuter to wypożyczyłem od takiego rastafana, że dredy to miał aż na dole tak poklejone, że aż... Uff, mniejsza z tym. No ale jutro jak będę oddawał, to wiecie. Zapytam. <laughs> Dobra, dotarłem do gorących źródeł. No i patrzcie teraz to. Na wodospad nie można wejść. Nie wiem dlaczego. A w gorących źródłach się można kąpać. Ma to sens. I tak spróbuję na ten wodospad pójść. Tylko najpierw zobaczę, co się tutaj dzieje oczywiście. Patrzcie, jak to urosło. Jakby wąż. Całe to drzewo oplótł. Czadowe. Dobra, strać to ja na ten wodospad. I spróbuję się tam jakoś przedostać. Są w sumie trzy obok siebie. Także na któryś, no, musi mi się udać. <laughs> Może się nie udać. Ale będę próbował. Tak w ogóle wiecie co? O, słyszycie cykady? No. W Tajlandii teraz znowu jest... Nie wiem, czy jak to mogę powiedzieć. Epidemia? Nie wiem. Ostatnio czytałem, że 14 tysięcy nowych zarażeń dengą. Czyli od ukąszenia komara. No i powiem wam, że jak chodzę tak po dżungli trochę, a tu tego pełno lata, to tak trochę słabo. No ale trudno. Mogłem sobie wziąć spray. Mój błąd. Dobra, sprawa wygląda tak. Jest zamknięte, ale jadę. Przejechałem to jedno. Dojechałem do miejsca, do parkingu. Ktoś się zaczął tak drzeć, <laughs> że od razu się zawinąłem, bo może być przypał z tego, także niestety wodospadu nie zobaczę.
Dobra, pamiętacie, jak zawsze mówiłem, że się nie poddaję? Znalazłem jakąś inną drogę i postaram się to ominąć <laughs> lasem. Trzymajcie za mnie kciuki. Wow. Liczy się przygoda. W Tajlandii jeszcze sobie mogę na taką przygodę pozwolić. W Ameryce Południowej już raczej nie. Coraz lepiej. Co chwilę mi GPS traci zasięg. Ale i tak tam dojdę. Dobra. Muszę tu uważać na wszystko. No, nie zdawałem sobie sprawy, że będzie aż tak. A wiecie, jak to jest. Tajska dżungla to nie wypad na grzyby do lasu w Polsce. Tu są skorpiony, tu są węże, tu są pająki. No i nie jest lekko. Niby mam tam jeszcze 10 minut. Zastanawiam się, czy iść, ale chcę to zobaczyć. O. I patrzę na przykład to. Tu jedna dziura, a tu jest jeszcze większa. Dobra, zrywam się stąd. W takich dziurach to tak naprawdę nie wiem, co może żyć. O, tu jest następna. Nie wiem, czy to węże, czy... Nie wiem, gdzie skorpiony żyją. Nie wiem. Wolę iść trochę szybciej, żeby tylko tam dojść. Jak właśnie widziałem węża. Serio. Na szczęście małego. Ale jestem coraz bardziej zesrany. <laughs> Teraz tutaj się znowu zmieniło. Wiecie, jak jest. Ja czasem się zastanawiam, czy ja nie mam za bardzo głupich pomysłów. Łazić w takie miejsca. Bo czasem to jest chyba głupie po prostu. Ale ja bardzo lubię przygody.
Dobra. Na szczęście już dochodzę. Już słyszę rzekę. Już jest niedaleko. O. Mam taką nadzieję. Ło. Jak ja tu mam przejść? O. Kurde, szkoda, że nie mam maczety. <laughs> Byłoby łatwiej. No. No to fajnie wygląda. No i ta rzeka na pewno prowadzi do tego wodospadu. A patrzcie, przez co musiałem zaraz przejść. <laughs> Czekajcie, bo już dochodzę do niego. Jest tam. Dobra, mam nadzieję, że mnie tu nikt nie wyczai. Bo nie można było tu przyjść. Warto było przejść przez dżunglę, ale nie było łatwo. O kurde. Jakiś duży to on nie jest. Albo jest po prostu też wyschnięty trochę. No szału nie ma. Kąpać się też nie będę, bo raczej się muszę stąd zawijać. Dobra, szybka fotka przy wodospadzie. <laughs> I się zawijam. Liczyłem na coś większego, szczerze powiem. Nie ma szału w ogóle. Chyba nie przyjechałem do tego, co powinienem. Dobra, to teraz mnie czeka droga jeszcze z powrotem. A muszę iść. No z boku fajnie wygląda, pewnie kąpać się tam też by było spoko. No ale nawet nie mam rzeczy i butów do wody. Ty, pieseł, a co ty tu robisz? No chodź, pieseł. Chodź. Co on tu robi? Jak tu nikogo nie ma nigdzie. Albo jakiś dziki. Dziki pieseł jesteś? Ale fajny. No ale muszę spadać.
Idzie za mną. <laughs> Zostań to, zostań. No, dobra. Dobra, teraz wam jeszcze pokażę, co mnie czekało, żeby tu dojść. No to nie jest lekka trasa. Gdzie ja tu dawałem nogę? Nie pamiętam. Dobra, muszę telefon wyłączyć. No i tak, podsumowanie dnia. Przyjechałem tutaj załamany. Nie, że pogoda nie dopisywała. Patrzcie, jakie fajne miejsce. Na kolację tu przyjechałem. Nie dość, że pogoda nie dopisywała, jeszcze dojechałem tutaj, zobaczyłem, że jestem na okropnej wsi, <laughs> bo tak to powiem. No ale stwierdziłem, że w takich miejscach nawet można przeżyć fajną przygodę. No jak się chce, to się znajdzie. I w dżungli było naprawdę wesoło. Serio. Szczególnie jak mi wąż koło nogi przeszedł, to przyznam, że trochę się wystraszyłem. No wiadomo, to kto by mi tam pomógł? Nikt. No ale jest ryzyko, jest zabawa. <laughs> Jak moja mama to zobaczy, to się załamie. <laughs> Nie no, było naprawdę fajnie. No. Wodospad jakoś nie powalał, ponieważ ja wodospady widziałem naprawdę wielkie i piękne, jak byłem na Sri Lance podczas mojej ostatniej podróży. Dlatego ciężko, żeby mnie coś tak naprawdę teraz już tak zaskoczyło. No, a ten szczególnie nie był w ogóle duży. No. Jest tutaj jeden taki bardzo... Ło, pszczoła. Sio. Jest jeden taki naprawdę bardzo duży. No ale do niego by się było naprawdę ciężko dostać. Ej, co to mnie atakuje? Odejdź. No, nie wiem, czy mnie atakuje. Dzień jak najbardziej udany. Czekam na zielone curry, moje ulubione. Ciekawe, jak przesadzą z ostrością. Powiedziałem, że żeby nie było za ostre. No i rano jadę dalej. Gdzie? No, teraz na nogi. Gdzie to nie wiem, ponieważ nie mam jeszcze planu. Przyjadę do domu, zobaczę, co będzie. Tak to u Bartka, bezplanu. <laughs> Powiem wam, że tak jest fajnie, serio. Bo zawsze wychodzi coś na spontanie fajnego. Dobra, dzięki wielkie. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Jak możecie, zaglądnijcie nam do Pantinki. Na pewno wam się spodoba. No i tyle. Kto może, zostawcie suba, komentarz, lajka. Dzięki wielkie, na razie. Do następnego, do jutra. Green curry w takim wiaderku, znaczy w garku. Patrzcie, jak mi changa dali. <laughs> Nie mogli dać normalnie, bo nie można sprzedawać. To mi do wiaderka wlali.